Cześć, witajcie. E, wszedł ósmy update do tej gry. Halloweenowy update, a ja nie wiem, co tu się robi na tym update'cie, dopiero co odpaliłem. Nie, to jest za Robuxy, tego nie kupuję. E, jeśli słyszycie, jak to ktoś się tam drze, to...
Pozdrawiam widzów!
Ale mógłbyś się nie odzywać. Ona tam se siedzi, nie chce oglądać te TikToki, czy co to tam jest. Nie odzywaj się, nagrywam odcinek.
Pozdrawiam twoich widzów, a to tyle.
Nie wiem, czy cię słychać w ogóle, ale trudno. Yy... Mm. Ja tego update'a nawet siódmego nie skończyłem, ale ja się zastanawiam, czy jest update siódmy. Znaczy ósmy. Co się zmieniło? Bo ja nie mogę znaleźć żadnej różnicy. Okej, robię cięcie i szukam yy, zmian.
No co
Yy, widzowie, tutaj coś znalazłem. Tu jest yy, portal. O i Anti, an, Active Post Challenge. O, i mamy tutaj N C P-ta bossowego. Tylko ja nie chcę spać do tej rzeki. E, Okej, to takie inne główienka. I rozumiem, że tutaj będę walczyć z tym bossem? Czy moi ninja będą z nim walczyć? E, gdzie wy idziecie? Biegniecie? E, bo nie rozumiem za bardzo, o co tu chodzi. Może mi ktoś to wytłumaczyć do jasnej anielki. Wy się szykujecie. Activate Boss Rebirth. Chcecie mi powiedzieć, że to za dwanaście minut i dwadzieścia trzy sekund? Dodatkowo czas się za... Aha. Okej, czy jest inny sposób, abym dostał walkę z bossem? Bo jestem tego ciekaw. Co jest to D D psy? Ehm, nie wiem. Ja bym włączę P V P on. Nie. Co ty chcesz robić?
Zostawiam ci go pod opieką.
Okej.
I masz się nim opiekować.
No. Fajnie. Aha.
Nara, ja idę po mleko.
Okej. No osoba, która tu siedziała, już nie siedzi. Ty tu zostań. Nie interesuje się, do kogo mówię. E, spawn. No to co? Ja jeszcze sobie, no może w internecie wygoogluję. Zostań. E, to tak, ja jeszcze nie skończyłem update'u siódmego, nie nagrywałem z tego filmu.
Mam psa pod opieką. A osoba, która tu była... E, ta. Osoba, która tu była, to oglądała tik... Przepraszam! Przepraszam. Mo- możecie, mogliście usłyszeć niechcący pisk, no bo z mocą go złapałem. Tak, przemoc domowa. Och, nie, musisz tu zostać. O, aktualnie mamy mini imprezkę i dlatego możecie słyszeć te głosy, jakąś muzykę. Przy okazji cały czas muszę go głaskać, aby się nie stresował. No i takie rzeczy będą się dziać. Ym, no to cięcie, ja go uspokoję. O, aktualnie już jestem. Yy, musiałem uspokoić mojego pieseła. Bo się stresuje. Tu jest cukierek. Nie, tu nie ma cukierka. Um, mam zwidy. Jest już późno, mam prawo. Nie jestem ślepy, jestem głuchy. No, co piesku? Co? Idziesz na tamto krzesło? Chcesz na tamto? No, już. Ja muszę jedną grę grać. Ja muszę jedną ręką grać. Ja muszę jedną grę ręką grać. A to jest niewygodne. Podejdź tu. No nie możesz iść. No. Kurde. Um, napiszcie jak tam u was, na co głosowaliście na Mayconie. Aha, nie mam hajsu. Okej, jestem biedny. Ja update siódmy nie skończyłem, bo to ogólnie to całe miejsce jest to update siódmy. Jeszcze nie skończyłem. Ale zamierzam z tego nagrać jeszcze kilka odcinków z tego Tycoona. Candy Drops Mid Arena. Observe. Chwalą mnie. Chociaż, chociaż mam jakichś fanów. Moja armia to są moi fanowie i subskrybenci. No już. To powinno być jakieś dziesięć osób, ale niech będzie. Oni tam biegną. Gościu ma to przyjęte, ale... O nie, on ma te, te postacie za Robuxy, to nie, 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 nie. No nie piszcz. Nie piszcz. Piesku. Piesełku mój ukochany. On piszczy. Okej, okay, ja jednak się tego halloweenowego update'a miał być odcinek z Pet Simulator. I chciałem kupić to, ale to się nie było za dziesięć tysięcy, ten co trzeba, ten nowy up, co było w nowym update'cie, tylko za milion diamentów. I aktualnie z tego odcinek się nie pojawi, ale będą jeszcze odcinki z Pet Simulator.
E, no nie piszcz, nie piszcz. Nie wiem, czy wy słyszycie, jak on piszczy, biedny. Biedaczek. Tutaj content. Ja se robię. No to co, idziemy do czerwonego. Idziemy, obserwujemy, co moi e, wspaniali gracze, nie, pomocnicy, co mi będą robić. Bo to jest ciekawe, czy uda mi się znowu w głup-, najgłupszy sposób na świecie e, podbić serwer. Oczywiście mapa się nie wczytała. Okej, ja chyba tutaj zakończę, bo muszę psa uspokoić. A przynajmniej kogoś zawołać, aby pomógł mi. E, no to co, trzymajcie się i cześć. Wpadnij, pamiętajcie, aby wpadnąć do Witoldera, bo miał chłop live'a. Przy okazji nowy odcinek ze mną wrzucił Filszczer plus Misklik równa się e, i zobaczycie co. Trzymajcie się i cześć!